Więc jeżeli chcesz <laughs> właśnie doświadczać tego wspania-, tych wspaniałości w swoim życiu, to po prostu otwórz się na to, powiedz tak dla swojej boskiej świadomości, dla swojej nadświadomości, powiedz tak dla swojego geniuszu, <laughs> powiedz tak dla czystego umysłu, powiedz tak dla swojej wspaniałej intuicji i odpuść kontrolę, odpuść, zaufaj i daj się poprowadzić. I zapraszam Cię serdecznie do kursu oczyszczania umysłu, także do innych moich kursów czy sesji, jeżeli poczujesz. Natomiast akurat kurs oczyszczania umysłu jest takim pierwszym, który polecam, jeżeli ktoś w ogóle chce zacząć pracę ze mną, bo wiele osób chce zacząć pracę ze mną indywidualnie. Bardzo rzadko się godzę na taką pracę w momencie, kiedy ktoś nie przeszedł właśnie kursu oczyszczania umysłu emocji, więc jeżeli ktoś chce uczestniczyć właśnie w jakichś takich moich bardziej zaawansowanych programach, czy też pracy indywidualnej, to w zasadzie ten kurs oczyszczania umysłu jest takim obowiązkową pozycją.